Cześć, witajcie. Dziś zapraszamy Was na kolejną wędrówkę. Zobaczcie, gdzie dotarliśmy. Po drodze znaleźliśmy jaskinię. Patrzcie, tutaj są trzy wejścia. To są takie płytkie jaskinie. Zobaczcie sami. Patrzcie, już krzaczki zaczynają kwitnąć. Czy listki wypuszczać. Był też czas na chwilę odpoczynku w słoneczku. To był naprawdę bardzo piękny, słoneczny i ciepły dzień. Po drodze nie brakowało także pięknych widoków na okolice.
Mhm.
Czas na kawę i pyszne owsiane ciasteczka. Teraz wspinamy się na górę i zobaczycie, co będzie na samej górze.
Wieżyczka, jakieś schronisko, no i Adaś. <laughs>
Dotarliśmy
A z góry rozpościera się taki piękny widok, a w tle widać miasteczko Baden.
do naszej drogi. Piękny widok. Tam jest miejscowość Baden.
Adaś, wieża, no i dużo ludzi i restauracja.
Adaś.
I pięknie tu jest dzisiaj i bardzo, bardzo ciepło. Wdrapaliśmy się na wieżę i oto jaki widok się nam ukazał. Naprawdę bardzo, bardzo ładny. Aż w dali było widać zaśnieżone szczyty z Wiener Alpen. Czas wracać powoli już do domu. Są już wiosenne kwiatki. Pozdrawiamy!